Rewolucja na dobre się rozpoczęła, można powiedzieć, że prawie jak u Szelągowskiej. Jak widzicie za mną już w porządku troszkę zrobione, z grubsza. Teraz jesteśmy na etapie bielenia ścian. Tutaj Szymon, firma jednoosobowa. Działa, pozdrów widzów. Działa tutaj. Może bliżej do kamery, bo tak nie było widać się zza tych rurek, ale tutaj dzielnie walczymy, żeby te ściany troszkę jasności miały. Ruszta też już są założone, wszystko wyczyszczone. Na etapie też układania mat jestem i przykołkowywania. Woda też jest w trakcie, także wszystko jest na dobrej drodze, żeby to jak najszybciej zamknąć. Witajcie w czwartkowy wieczór. Już teraz oficjalnie mogę powiedzieć, że jadę na drugą filię swojego gospodarstwa, że tak to komicznie nazwę. Generalnie już dzisiaj tam troszkę tego przybytku zawiozłem. Nie nagrywałem w trakcie prac z tego względu, że no nie byłem przy nich sam. Jakoś mam opory przed nagrywaniem przy kimś, dlatego tylko taki krótki urywek z bielenia na początku widzieliście. No ale cóż, no już jesteśmy tutaj na miejscu, a resztę pokażę i opowiem w środku. Ogólnie mamy tutaj słabe oświetlenie jak na razie, bo nie zostało poprawione. Także tutaj tylko nagram parę słów. Ogólnie dobrze, że zajechałem jeszcze wieczorem, bo jedna koleżanka na wolności była. Pas okazał się za luźny. Stój, cicho, cicho, dobra, już poprawione. Generalnie dzisiaj przyjechało sześć sztuk. I jak wyglądał ten tydzień tutaj prac? Generalnie, ojejku, tu chyba nic nie widać. Idę tam, gdzie jest lampa. Co było zrobione? W poniedziałek ostro tutaj we dwóch sprzątaliśmy całość. Ściany czyściliśmy, po prostu podłogi, maty wszystkie, które były oberwane, wyniesione były pod matami. Wszystko doczyszczone. No i tak właśnie minął. A i był początek właśnie, tata zaczął wodę robić, tylko że wiadomo, że wszystkiego co potrzebne to nie udało mu się wziąć, także w poniedziałek dużo nie było zrobione. We wtorek od rana było do południa bielenie, no i wiadomo, że to po tym bieleniu wszystko było mokre, także nie było sensu tutaj nic więcej e, tworzyć. I tak właśnie minął wtorek. W środę wszystkie maty, te co trzeba było, siedem sztuk po tej stronie przykręciłem. E, do tego wszystkie uprzęże przygotowałem, a tata popoprawiał wodę, poidła wszystkie. No i została tutaj instalacja elektryczna Do poprawy, szczególnie chodzi o lampę, tam z tyłu zamontowanie, żeby jakoś było wygodnie. No i umyć okna i to by było, jeśli chodzi o, o, o całe przygotowania. No dzisiaj czwartek, troszkę prac było na gospodarstwie, więc z samego rana nie udało się ruszyć, ale od jedenastej do obiadu, do tej czternastej sześć sztuk przyjechało, trzy kursy po dwie. Jeszcze tutaj są przygotowane trzy stanowiska, bo na początek dziewięć sztuk tu wpadnie, no jeszcze na dwie będą miejsce, także stopniowo jak tam coś się pojawi do, do przewiezienia, będzie przewiezione. No i tak mniej więcej wygląda cała obora. A i jeszcze właśnie w poniedziałek były ruszta przeczyszczone i, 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 i e, tylko tego <laughs> teraz nie widać, jest słabe oświetlenie, ale generalnie taki szybki vlog w ciągu tygodnia, relacja jak to wygląda. Jeżeli będziecie chcieli więcej, to na pewno coś więcej z tego obiektu nagram. Przede wszystkim e, nie miałem czasu odpisywać na komentarze, nad czym ubolewam, a parę ciekawych pytań było. Szczególnie to, ludzie się przejmowali, że <laughs> po co sobie biorę na głowę kolejny, kolejny tutaj budynek oddalony od gospodarstwa, po co mi to w ogóle, przecież i tak mam z czego żyć. Generalnie powiem wam tak, jestem młody, mam siły, mam chęci, dlaczego mam e, nie skorzystać z tej okazji, że mogę troszeczkę e, wyjść, pójść dalej, zrobić krok. Kolejna kwestia, tak jak wspominałem, to jest sytuacja przejściowa, tymczasowa. Na pewno tutaj e, na stałe, no nie wiem, nie mówię na pewno, ale nie planuję na stałe tutaj nic trzymać, e, a jest zima, nie ma wielkich tam prac, napięcia, to można sobie przyjechać i tutaj ogarnąć. Tu naprawdę nie ma wiele roboty, bo tutaj za tymi drzwiami jest balot z sianokiszonką, no i tutaj tylko parę razy podrzucić i już mają cały dzień co jeść. Druga kwestia, jest komu tutaj zajrzeć, e, także ja tutaj zajadę raz na dwa dni i, i tyle mam tutaj pracy. Wodę mają, e, jedzenie mają, to co z tyłu zgarnąć w ruszt, e, trochę go przemyć i tyle, tyle z tego pracy. Także tak to wygląda. Ogólnie myślę, że relacje zdałem pomimo słabego oświetlenia, ale więcej na pewno vlogów będzie później. Tutaj też będą się na pewno jakieś przebitki pojawiać z tego obiektu. Na pewno za dnia, jak coś będzie więcej widać. Także do zobaczenia w kolejnym filmie.